Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, vlogu na moim kanale. Mamy czwartek, także cieszę się, że jesteście dzisiaj razem ze mną. Słuchajcie, ja dzisiaj dość wcześnie musiałam się ogarnąć, podsuszyłam tylko delikatnie włosy suszarką i naturalnie mi gdzieś tam trochę tutaj czuję, że jeszcze podsychają, także nic z nimi nie robiłam, nie prostowałam ich, dlatego że o godzinie dziewiątej miałam spotkanie. Mam też Leo w domu, dlatego że Leo ma ferie, także jesteśmy razem w domku, więc już od rana na pełnej petardzie. Spotkanie bardzo, bardzo, bardzo owocne. Ja w ogóle uwielbiam takich dynamicznych ludzi, takich konkretnych ludzi, którzy wiedzą, czego chcą i wtedy to spotkanie taka szybka, czysta przyjemność. Także jestem po spotkaniu, muszę teraz popracować przy komputerze. Zrobiłam sobie właśnie czarną kawę, chcecie zobaczyć? Ja Wam tutaj pokazuję, jakbyście nigdy nie widzieli. Jest czarna kawka, jest woda, e, komputer odpalony, także zabieram się do pracy. E, no i co? I zapraszam Was do oglądania. No dobrze, mieli Państwo czas na przekąskę i serio, nie tylko na diecie, polecam Wam serdecznie na taką małą przekąskę, jak poczujecie głód. Ja to mam takie dość kwaśne jabłko, do tego erytrytol, cynamon i to naprawdę jest pyszka. Także to jest moja przekąska. Eee, tak, ja teraz y, najczęściej zaczynam właśnie od dużej ilości wody, później ciepła woda z cytryną, y, kawka i właśnie przekąska taka owocowa. Y, a jak zjem przekąskę, to za jakiś czas, jak zgłodnieję, zrobimy sobie jajo. Jajo na późne śniadanie, bo ja cały czas działam y, z intermittent fasting. To Wam też wspominałam, że dieta moja nie wyklucza postu przerywanego, więc uwielbiam post przerywany i tak funkcjonuje. Także jabłka, cynamon, erytrytol, pyszna przekąska. A ja, moi drodzy, za chwilę zabieram się za swoje śniadanie, ale za drugi posiłek Leo w sumie, bo Leo dzisiaj e, jadł śniadanko na słodko, jadł kanapki z dżemem i z twarogiem, e, no i teraz powiedział, że ma ochotę na jajecznicę. Jako że ja sobie też robię jajecznicę, no to Leo też stwierdził, że ma ochotę, tylko słuchajcie, będę robiła jajecznicę na dwa razy, jak to się mówi, na dwa sposoby, dlatego że jak wiecie, ja nie jem tłuszczu teraz aktualnie na tym etapie diety, więc robię sobie po prostu jajecznicę z dwóch jajek na suchej e, patelni, no ale Leosiowi zrobię jajeczko na masełku. E, tak jak Wam mówiłam, Leo ma ferie, jest ze mną w domku, jutro mamy taki specjalny dzień, mam taką randkę z Leo, więc ym, zobaczycie w tym vlogu na pewno, co my na jutro sobie zaplanowaliśmy, co my będziemy robić. Tak. Nelcia chodzi tak, Nelcia chodzi jeszcze... Nelcia po prostu poszła na jakieś cztery pięć dni, od poniedziałku do piątku do przedszkola, bo tam jej koleżanki też chodzą, także um, od poniedziałku do piątku sobie poszła do przedszkola, a cały przyszły tydzień będzie razem z nami. A tymczasem, słuchajcie, y, działam. Dwie jajecznice, najpierw zrobię Leosiowi na masełku, a później już zrobię sobie.
I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's
No i słuchajcie, zjedliśmy już sobie z Leosiem. W ogóle mamy w planach w czwartek posprzątać u Leosia pokój, wiecie, tak od dechy do dechy, zrobić taką segregację, co chce, czego nie chce, bo wiecie, jak on już jest coraz starszy, bardzo szybko rośnie, to też zainteresowania mu się zmieniają, czymś się bawi, czymś trochę mniej, także ustawiliśmy sobie, że w czwartek zabieramy się za pokój, włączamy sobie głośną muzę i działamy w pokoju. A jeżeli chodzi o ferie, to słuchajcie, no Leo już jest duży i tak myśleliśmy nad tym, czy może pojechać znowu na Mazury do tego naszego ulubionego hotelu Robert Sport. Natomiast tak, wypadają nam Leosia kolegów urodziny w terminie, kiedy są ferie, więc musimy być mobilni, bo, bo urodziny u najlepszych kolegów to po prostu musi być. Leo też się poumawiał już ze swoimi kolegami, znajomymi, gdzieś tam, wiecie, będą jeździć, także tak to wygląda, więc śmieję się i Leo się do mnie śmieje, nic z tego. Nic z tego w tym roku. Także ma już gdzieś tam swoje zobowiązania, poumawiał się, więc ja też się cieszę, on już jest duży, będzie też spędzał czas tak jak chce, a my postanowiliśmy, że też będziemy, wiecie, gdzieś tutaj do Białegostoku jeździć, szukać dzieciom jakiejś atrakcji, więc tak to u nas będzie wyglądało. No chyba że jeszcze gdzieś tam nam się plany zmienią i wymyślimy coś, no to na pewno też Wam pokażemy i powiemy. No i oczywiście w tym vlogu, kochani, robimy rozdanko. Ja nie zapomniałam, obiecałam. Myślę, że pod koniec tego vloga po prostu zrobimy rozdanie. Jeszcze nie wiem, czy będzie jedna nagroda, czy będą dwie nagrody, ale cyklicznie chciałabym, żeby takie rozdanka na kanale tutaj się pojawiały. Chcę Was docenić, e, podziękować Wam za to, że tutaj jesteście, także jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, no to musicie to zrobić, bo ja będę sprawdzała. Ważne, żebyście byli moimi subskrybentami. To jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ważne, że jesteście, że wspieracie, że oglądacie. Także na koniec tego vloga zapowiedziane rozdanko. My z Leosiem się zbieramy, ale słuchajcie, pogoda dzisiaj po prostu jest wichura, pada śnieg, ale jest na plusie, więc to wszystko od razu chyba też topnieje. Śnieg pada, deszcz w sumie pada, ale zobaczcie, jak mój hiacynt pięknie wygląda, tym razem różowy, jednak chyba najbardziej lubię różowe. Takie maleństwo, a tak pięknie tu wygląda, no śliczny jest. Okej, słuchajcie, my się pakujemy. Leo bierze sobie plecaczek na nasz dzisiejszy dzień i portfel.
Jeszcze zajedziemy, słuchajcie, po drodze do Żabki. Kupimy jakieś e, picie Leosiowi, ja kupię sobie wodę, kupię sobie sok pomidorowy. Ja też biorę tę torbę dużą i słuchajcie, tak, biorę ze sobą jabłuszka, tak jak mówię, muszę kupić jeszcze koniecznie wodę e, i sok pomidorowy i może jakiś serek wiejski ze sobą wezmę, także zabieram ze sobą e, jabłka. O właśnie, dobrze, że sobie przypomniałam, bo muszę wziąć jeszcze łyżkę. Zabieram ze sobą pojemniczek, który ostatnio kupiłam w Hebe, pokazywałam Wam. Także leci ze mną. Chusteczki mokre też, bo to wiecie, my jedziemy naszym autobusem z Tykocina, więc y, bardzo fajnie. Wkładam jeszcze portfel, pomadka, którą będę miała dzisiaj na ustach, to ta od Chanel, nie wiem, czy zobaczycie, przepiękny e, nudziakowy e, kolorek. E, dobra, no i co? Jeszcze tak jak mówię, telefon, może wezmę powerbank, e, dokupię sobie sok pomidorowy, wodę, jakieś przekąski Leosiowi. No i kochani, słuchajcie, a jeszcze jabłko zjem, tak, to jest jabłko przygotowane. Jeszcze zjem sobie jabłko przed wyjściem, no i kochani, uciekamy.
Can't believe I'm here again. I gave it my all, I gave you my heart, but you wouldn't. Now I have to tell my friends, you're not who I thought, I'm not who you want once again. One day you're here, saying what I wanna hear. The next you disappear, doing God knows what with God knows who. You make me cry so bad just to apologize. Good enough for me to try to forget the real you. I hate it when you break my heart, but I hate you more when you love me a little. I'd rather get
Wpadliśmy jeszcze, słuchajcie, mamy za chwilę autobus. Wpadliśmy jeszcze szybciutko do Maxizo, bo bardzo posmakował ten pokarm naszej małej Milce. Tutaj Leo, słuchajcie, co się dziś wydarzyło, wszystko Wam opowiem w domu, ale my dziś z Leosiem mamy naprawdę zakręcony dzień. Kochani, kochani, jestem, jestem. Weszliśmy dosłownie przed chwilką do domu. Na koniec tego vloga, tak jak Wam obiecałam, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na rozdanko. Położę Nelcie po prostu i polecę do mojej mamy i wybierzemy nagrodę, a mogę zdradzić, że będą dwie nagrody, także mam nadzieję, że się cieszycie. No i stwierdziłam, że w miarę możliwości takie rozdanka będziemy robić na kanale raz na jakiś czas, żeby też gdzieś tam Was docenić, ale o tym Wam już wspominałam. Słuchajcie, byliśmy z Leosiem jeszcze, mm, byliśmy na lodach, byliśmy w kinie, Leo też sobie y, zrobił takie małe mm, zakupki, byliśmy też w T K Maxie, więc spodziewajcie się ekstra vloga. Mam trochę nowości, więc będzie ekstra vlog. Myślę, że będzie on w sobotę.
Miałam nie zapowiadać ekstra vlogów, ale będzie to haul, ogromny miszmasz, dużo fajnych rzeczy, także pewnie w sobotę siódma trzydzieści na weekendzik taki ekstra vlog się e, pojawi, więc już tego T K Maxa Wam nie będę pokazywać. Patrzcie, co dzisiaj w kinie Helios rozdawali. Mhm, coś dla osoby takiej jak ja na diecie, e, czyli zniżki do McDonalda, ale powiem Wam, że naprawdę duże te zniżki są. E, naprawdę opłaca się i ja tak mówię tylko do Krzyśka, do kiedy, do kiedy? Teraz weszłam do domu, <laughs> pokazuję mu do trzeciego marca, także skorzystamy, skorzystamy na pewno. Nie to, żebym się rzuciła od razu na McDonalda, ale wiecie. Dobra, słuchajcie, um, no chcę Wam opowiedzieć story of my life po prostu. Będzie story time. Kiedyś w ogóle na YouTubie były takie odcinki story time, ale to, co ja dzisiaj przeżyłam, słuchajcie, to tylko ja wiem. Więc będzie pogadanka. E, po prostu przeżyłam dzisiaj tyle stresu, naprawdę, naprawdę przeżyłam tyle stresu, że głowa mała. Wróciliśmy teraz do domku, mm, Nelcia w ogóle z Krzyśkiem zrobili dzisiaj sobie imprezkę, także pokażę Wam w korytarzu w ogóle balony rozrzucone, e, włączone było to karaoke, wiecie, które dostałam e, na święta. Także szaleli, jak nas nie było, a my we dwójkę spędziliśmy też fajnie czas. Dobra, jeszcze Wam szybciutko powiem, bo byliśmy na Akademii Pana Kleksa, więc pewnie też będą pytania. E, słuchajcie, ja nie wiem, wstyd się przyznać czy nie, ale ja nie oglądałam Akademii Pana Kleksa. Na pewno mój brat oglądał, ale ja nie oglądałam. Kojarzę, kojarzę piosenki z tego filmu, tak? Kojarzę Pana Kleksa, ale żeby tak pamiętać, czy oglądałam, czy nie oglądałam, nie pamiętam. E, I sytuacja wygląda tak, że to nie jest y, jakby mój typ filmów, które ja preferuję, które ja po prostu lubię. E, I jak usiedliśmy z Leo, mm, to ja wiedziałam, że aha, obejrzę, ale not my vibe, jak to się mówi, nie mój klimat. No ale oczywiście, no, spłakałam się trzy razy. No to nie byłabym ja po prostu. Piosenka, muzyka, efekty. E, tak od końcówki filmu, żeby nie skłamać, trzy razy płakałam łącznie z samym końcem filmu, gdzie już po prostu wszyscy wstawali, a ja dochodziłam do siebie. Także jak podsumuję Pana Kleksa, dla mnie chapeau bas za wszystkie efekty, za muzykę w filmie, za efekty, za całą tą, wiecie, wizualizację. Naprawdę super, naprawdę super. Na początku dość sceptycznie, ale finalnie okazało się, że naprawdę warto. Naprawdę warto, a skoro płakałam, to jakieś tam emocje też gdzieś tam we mnie się po prostu pojawiły. Także byliśmy na Akademii Pana Kleksa. Dobrze, więc teraz Story of my life, to będzie długi vlog, już Wam opowiadam, co się wydarzyło, postaram się opowiedzieć w jak największym skrócie, jak najszybciej.
Kochani, więc o kurczę, wiecie co, dopiero teraz ze mnie schodzi stres. Ja, słuchajcie, naprawdę, naprawdę się zestresowałam, naprawdę się wystraszyłam i e, są na tym świecie dobrzy ludzie. E, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że jednak mam to szczęście i miałam szczęście, bo to wszystko dzisiaj mogło się zakończyć zupełnie inaczej. Do brzegu. E, tak jak Wam mówiłam, my pojechaliśmy sobie z Leosiem dzisiaj autobusem z, właśnie do Białegostoku, ale mój tata, akurat moja mama też jechała, podrzucili nas po prostu dzisiaj na autobus. No i słuchajcie, stwierdziłam, że zajdę jeszcze do sklepu, tak jak Wam mówiłam, poszłam kupić sobie jeszcze sok pomidorowy, poszłam kupić sobie jeszcze wodę i kupiłam też wodę e, Leosiowi, on chciał jeszcze paluszki, jakieś tam flipsy, więc mówię, wezmę. No i słuchajcie, wyskoczyłam pod sklepem, zostawiłam torebkę, wzięłam tylko swój portfel Louis Vuitton, mój ukochany portfel. Nie wiem, czemu to zaznaczyłam, ale mam do niego ogromny sentyment i bardzo ten portfel lubię. No i wzięłam, słuchajcie, ten portfel, mm, poszłam do sklepu, torebka została w samochodzie, zrobiłam zakupy, e, wzięłam bez torby sok, wiecie, tę wodę, flipsy, paluszki, to wszystko było takie mm, śliskie i wzięłam portfel. Zapłaciłam kartą i wyszłam. Wsiadłam do samochodu, e, zapakowałam Leosiowi wszystko do plecaczka, przyjechał autobus. Moi rodzice już praktycznie odjeżdżali. Wsiadam do, samo- do samochodu, <laughs> wsiadam do autobusu i nie ma portfela. Nie ma autentycznie portfela, więc zaczęłam trochę panikować. Na jeszcze moje szczęście, e, po prostu nieszczęście, pan był tak niemiły kierowca, że Leo jeszcze nawet teraz opowiadał Krzyśkowi, że po prostu był tak niemiły, e, taki o, zero empatii. Ja roztelepotana, słuchajcie, mówię, poczeka pan chwilę, bo ja nie mam portfela. A ja jestem, słuchajcie, taką osobą, która nie ma. Nie ma po prostu gotówki. Natomiast miałam w portfelu gotówkę przygotowaną właśnie na autobus, ale portfel zgubiłam. Więc wsiadam do tego pana, mówię, proszę pana, łapię za portfel, portfela nie ma. Szukam w torebce, szukam w plecaku Leosia, nigdzie nie ma. Mówię do pana, sekundę, panie, zadzwonię do rodziców, dzwonię do rodziców. Mówię, szukajcie portfela w samochodzie. W samochodzie portfela nie ma. Więc pan mówi, mnie nic nie obchodzi, tylko trzydzieści złotych. Więc mówię, Leo, dzieciaku, daj portfel. Także Leoś mnie uratował. I słuchajcie, zapłaciłam temu panu, ale był tak niemiły, taki nieempatyczny, taki wulgarny. No i wsiadłam taka rozklekotana, słuchajcie, zdenerwowana na maksa. Po prostu ja czasem też jestem taką panikarą, zawsze staram się te nerwy, wie, wiecie, trzymać w sobie, czy stres przy dziecku, ale czasem nie, nie, nie daję rady i po prostu w takich emocjach dzwonię do mamy, mamo, nie mam portfela, szukaj portfela, nie ma portfela w samochodzie, więc mówię, idźcie do tego sklepu, w którym ja byłam. No i rodzice poszli do tego sklepu, ta pani mówi, no nie ma, no nie ma, ja pamiętam, pani płaciła kartą, ale portfela po prostu nie ma. No i wiecie, no co robić, tak? Mama dzwoni do mnie, no trzeba na policję, trzeba zablokować karty, miałam tam dwa, dwie karty, miałam dowód Krzyśka, miałam swój dowód, miałam, wiecie, no troszeczkę tylko gotówki.
No więc po prostu, słuchajcie, kosmos, kosmos, po prostu kosmos. Ja bardzo chciałam dzisiaj z Leosiem pojechać, on zresztą też, więc mówię, dobra, zobaczymy. Rodzice szukali przed sklepem wszędzie. No i słuchajcie, znalazł się portfel, więc finalnie miałam szczęście. Okazało się, że stała pani w takim białym samochodzie i czekała po prostu, znalazła ten portfel, zajrzała do środka. E, w tym czasie mój tata też poszedł do sklepu. No już nie chcę się, słuchajcie, rozgadywać. E, mało tego, ja później zobaczyłam, że ta pani w ogóle zajrzała, napisała mi na, e, na Messengerze, że ma mój portfel, także wszystko skończyło się dobrze. Mam portfel, mam kartę, mam wszystkie dokumenty. E, wiem, która to pani, także odwdzięczę jej się e, po stokroć. I widzicie, są dobrzy ludzie na tym świecie, więc finalnie skończyło się tak, no że miałam to szczęście, tak? Uff, po prostu kamień z serca. Ale słuchajcie, pojechałam tak naprawdę, no bez karty, tak, bez portfela, mm, więc płaciłam blikiem wszędzie. Więc płaciłam blikiem wszędzie, już nie będę się tutaj, um, słuchajcie, rozgadywać. Eee, no i jeszcze była taka na, na sam koniec dwie sytuacje, też już nie będę wam, was zanudzać. Ehm, po prostu zapłaciłam w Bolcie blikiem, ale nie miałam gotówki, żeby zapłacić, słuchajcie, yy, nie mam tego Apple Wallet, tego portfela, nie mogę płacić telefonem. Ja płacę albo kartą właśnie, albo blikiem wszędzie, yy, albo gotówką, ale raczej rzadko gotówką. No i słuchajcie, yy, jadę z panem z Bolta, młody chłopak. Mówię, kurczę, jak ja nie będę mogła dziecku i sobie kupić biletu, słuchajcie, na, yy, na wiecie, przy kasie, to ja nie wiem, co to będzie. Będę dzwonić po prostu po Krzyśka, żeby po nas przyjechał do Białegostoku, a pan do mnie mówi, słucha pani, to pani mi zapłaci po prostu blikiem, a ja mam pięćdziesiąt złotych gotówki. No słuchajcie, no mega, mega w porządku człowiek, także zapłaciłam mu za kurs e, i, i te pięćdziesiąt złotych blikiem. On dał nam, dał nam gotówkę. Co się okazało finalnie? Przy kasie biletowej pani mówi, że można płacić blikiem. Potem wbiegliśmy jeszcze szybciutko do Żabki. Eee, bardzo miła pani też była, bo też mieliśmy taką e, jedną sytuację. Pani kasjerka w Żabce, no mega, mega profesjonalna, mega miła. Także e, są na tym świecie dobrzy ludzie, tacy bezinteresowni, pomocni. E, no ale powiem Wam, że dziś miałam naprawdę ogromny stres, ogromny stres, bo ja sobie czasem myślę, co by było, gdyby e, ten portfel po prostu, on, ja już wiem, jak to się stało, słuchajcie, ja wsiadałam do samochodu, miałam śliską kurtkę, wszystko miałam tutaj w dłoniach, a portfel pewnie włożyłam sobie pod pachę i kiedy otwierałam drzwi, portfel wypadł na ziemię. No i e, cieszę się mega, że to ta pani znalazła ten mój portfel i po prostu chwila, moment i moi rodzice go mieli już e, u siebie, wszystko potwierdzone.
Bo gdyby znalazł to ktoś inny, to nie wiadomo, jak to by się mogło skończyć. Także stresu się najadłam, strachu się najadłam, spanikowałam, bo tak jak mówię, no czasem panikuję. Ale dzień spędziliśmy z Leo bardzo, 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 bardzo fajnie. Naprawdę, to był super dzień. Eee, taka randka mamy z synkiem i zrobiliśmy sobie zakupy i byliśmy na lodach, to widzieliście, ja wypiłam kawkę i byliśmy na Akademii Pana Kleksa. Ale stresu się najadłam. Naprawdę stresu się najadłam. No i jeszcze wkurza mnie to, że w niektórych sklepach blikiem nie mogę zapłacić, więc tak to po prostu e, wyglądało. No i potem się przeraziłam, bo gotówki nie tu, a tu trzeba zapłacić za autobus przy kasie biletowej. I tak z panem rozmawiałam w Bolcie. Bardzo fajny młody chłopak, taki kulturalny, miły, sympatyczny. Mówi, proszę pani, ja mam pięćdziesiąt złotych gotówki, przeleję mi pani za kurs i pięć dyszek i jedźcie spokojnie. Także jak opowiadałam to teraz na szybko Krzyśkowi, to mówi, rzeczywiście miałaś dzień, a jeszcze ma być okres, więc po prostu, kurde! Więc słuchajcie, dobra, bo coś tam dzieciaki piszczą, Nelcia, lecę ogarnąć dzieci, przygotujemy rozdanko, e, no. No i nagrody będą, mam nadzieję, że Wam się spodobają. No i tyle, kochani, story of my life. Pełen stresu dzień, a jednak taki fajny, miły i, i morał z tego taki, że są dobrzy ludzie na świecie, a ja finalnie miałam szczęście. Dzieci się, słuchajcie, nie widziały praktycznie cały, calutki dzień, a tutaj część balonów u Leo w pokoju i mamy cały korytarz w balonach. Ja szybko jem coś, słuchajcie, na kolację, na petardzie i zaraz będę kładła Nelcie. Kochani, kochani, wszystko jest tak, jak miało być. E, mamy dwie nagrody, razem z mamą wybrałyśmy dwa zestawy, także tak jak Wam mówiłam, dzisiaj będą dwie nagrody e, i już Wam pokazuję. Nagroda numer jeden, moi drodzy, mamy tutaj perfumy. Ja Wam już te perfumy pokazywałam, ja już kiedyś e, miałam możliwość je sobie przetestować. E, I to są perfumy od Bourjois, także nowiutkie perfumki od Bourjois. Do tego zestawu wrzucam też ten świetny róż od A A Wings. No i również od Bourjois bardzo, bardzo dobry tusz. To, to jest ten tusz taki zwiększający objętość. Także to jest zestaw numer jeden. Zestaw numer dwa to jest mgiełka. Wiecie, że kocham mgiełki od Bath and Body Works, także mgiełka od Bath and Body Works, przepiękny zapach, ona jest taka różana, ale to jest naprawdę przepiękny zapach, także na pewno się Wam spodoba. Do tego od Bourjois e, bronzer. Zobaczcie, jak się pięknie tutaj mieni. I do tego jeszcze też nowość. Ja wiem, że ten produkt był bardzo, bardzo, bardzo pożądany. I to jest, słuchajcie, Taki z profesjonalnym aplikatorem, z taką gąbeczką, również kremowy róż rozświetlający. Także tutaj troszeczkę inna formuła, tutaj troszeczkę inna formuła, także to jest nagroda numer jeden i nagroda numer dwa. I teraz tak, co kochani musicie zrobić? Musicie, oczywiście będę wybierała losowo, e, która nagroda trafi do kogo. E, co musicie zrobić, to to co zawsze, nic specjalnego. Napiszcie w komentarzu po prostu biorę udział w rozdaniu i dlaczego. Będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę do góry pod tym vlogiem, e, żeby zostawić właśnie komentarz i żeby subskrybować kanał DailyBoogie, bo to jest bardzo, bardzo istotna sprawa. Bardzo, bardzo ważna sprawa. I słuchajcie, w poniedziałek, tak, w poniedziałek podam wyniki rozdania, także zapraszam Was już teraz na poniedziałkowego vloga, bo tam e, pod filmem i pewnie we vlogu też wspomnę, będą Wasze niki. Także zapraszam serdecznie, życzę powodzenia. Raz jeszcze pokazuję, tutaj jest jeden zestaw z mgiełką, drugi zestaw z tuszem i z perfumami od Bourjois. Żegnam się z Wami, kochani. Raz jeszcze życzę powodzenia. Buziaczki, hej, pa!